Towarzyskie zawody na Mełgwi. W innych już okolicznościach przyrody. Bardzo zimno. Zestaw na szybkiego, bo to tak na szybko udało się jedynkę polosować. Mam nadzieję, że nie zaprzepaszczę tej szansy. No, za niedługi czas zaczynamy. Ja mam wędka, jedna na metodę, druga stoi w podorędziu federowo na robaczki. Rzucać będę na wysokości, na skraju Lidii gdzieś tam, a robaczki będą tam. Mam otworek, więc może będzie ładnie, tylko obawa, żeby nie uciekały w tamtą stronę i już będzie dobrze. Muszę starać się odprowadzać tam, a potem tutaj do celu. Znowu widok na helikopter. Helikopter w ogniu, choć na wodzie. Czekamy na znak, sygnał. Podajnik nabity. O, jest znak, sygnał. Można zaczynać. Tak. Jeden poszedł. Osadzone. Trzeci jest. Sądzimy zanętą ten drugi zestaw. Dystans. Może być. Mniej więcej w tym samym obrębie. Z metr. <laughs> Trzy koszyki na początek wystarczą. Potem przełożymy się na mniejszy. Pięknie. Zaczniemy od metody. Haczyk 12.
Takie mocno spontaniczny wypad, więc i nieprzygotowany. Żadne stoliki, żadne nóżki, adapterki, nic z tych rzeczy. O, zacznijmy od śmierdziucha. Pierwszy zestaw już w wodzie. Pozostaje tylko czekać.
2 hours later.
Coś się ewidentnie interesuje, ale boi się pobrać najwyraźniej. Może maleństwo. O, zobaczymy. No, się trafił. Karpiniek. Nie za duży, ale jest do kolekcji. Coś tu skubie. Ale czy dobrze skubie i czy skubnie? Pierwsze branie było atomowe. Ewidentnie w liliach wodnych to coś się dzieje. Skubią. Jednak nie w tamtym, tylko tutaj pomiędzy. Ale coś nie chce pobierać. Bardzo trudne listopadowe łowienie. Nie pójść gdzieś. No, chyba nic. To jest. Siedzi. To było na filmach. Usiadł i siedzi. Chyba nici. Niestety. Ciężko jest nagrywać materiały, jak nic nie bierze. Jak tylko się podłączy, odpali kamerę, to już niestety nie chcą brać. No już udało się w międzyczasie 4 zaliczyć. Rzucam dalej w to samo miejsce i coś się wkręciło chyba. Oby tak dalej.
A, nie udało się. No, może. Nie w zaczep, nie w zaczep, nie w zaczep. Nie w ten zaczep zasrany. I poszedł w zaczep zasrany. Kurczę. No niestety. Jest tam taki niestety brzydki zaczep i muszę go omijać, ale nie każda się da ominąć. A? Jest skubany. Dziwnie jakby podpięty chyba. Chyba podpięty. Jest. Jest. Glutek to glutek, ale jest. Gdzie on? Ma tą kulkę. Bezzadziorowy, ale trzyma. Jak na listopad. Kilka karpi. Jadę z zimna. Jakoś próbujemy. O, chyba znowu coś jest. Naprawdę nie wiem, czym zainteresowany bardziej, czy kulką, czy podpiętymi martwymi białymi robakami. Rękawiczki. Trochę chłodno.
No, koniec łowienia. Wszyscy się składają, tam ważenie. Już złożony. Zostało 5 karpi, może 4, 5, 6, już nie liczyłem do ważenia. Dobra.